Seriach nasz reprezentant. Brawo Dawid za dwieście osiem metrów.
Klemens Murańka, dwudziesty piąty przed dwoma laty w Harrachowie, dwunasty w kwalifikacjach w dniu wczorajszym, dwieście dwadzieścia jeden i pół metra, rekord życiowy. No i liczymy, że Klemens, podobnie jak przed momentem Dawid, także będzie w stanie skoczyć dość daleko. Również te złe warunki, wiatr pod narty. No i na czerwonej linii w pobliżu punktu konstrukcyjnego, czyli dwusetnego metra wylądował Klemens Murańka. To oznacza, że jego również powinniśmy zobaczyć w serii finałowej. sto dziewięćdziesiąt osiem metrów odległość reprezentanta Polski, tylko pięć i dwie dziesiąte punktu odjętych za wiatr. No więc można powiedzieć, że to jest trzeci w tym momencie wynik podczas dzisiejszej pierwszej serii Mistrzostw Świata w lotach. Dobry występ Dawida Kubackiego, dobry także Klemensa Murańki. Dwóch biało-czerwonych będziemy mieli na pewno w drugiej, trzeciej i czwartej serii.
Tak.
O lądowanie, jak widzimy, troszeczkę e, niepewne, źle podchodził do tego lądowania, stąd oceny sędziowskie niskie, siedemnaście, siedemnaście i pół punktu, ale Klemens jest na trzecim miejscu.
No ale to jest...
Wanczura, Kubacki, Murańka, czołowa trójka i ta trójka ma awans do kolejnych serii.
No.